Dzień dobry Państwu, Damian Adamus, witam serdecznie w kolejnej rozmowie Nowego Ładu. Dziś moim i Państwa gościem jest Karol Olszanowski, prawnik, analityk rynku rolnego i producent rolny. Witaj, Karolu. Dzień dobry, Panie Redaktorze, dzień dobry Państwu. Dziś kontynuujemy temat rolnictwa, tym razem w aspekcie nieco szerszym w aspekcie unijnych regulacji. W aspekcie programu Fit for 55. Zanim przejdziemy do naszej rozmowy, chciałbym serdecznie podziękować naszym darczyńcom. To dzięki Wam nasza praca jest możliwa. Dzięki Wam takie programy jak, programy jak ten mogą się odbywać. Tych z Państwa, którzy jeszcze nie wspierają naszych działań, serdecznie do tego zachęcam, serdecznie o to proszę. Link do różnych form wsparcia znajdziecie Państwo w opisie filmu. Program Fit For, for 55 to, to można powiedzieć szerokie spektrum, szeroki program uni, unijnych regulacji mających na celu ograniczenie emisji gazów cieplarnianych. To program, który wpłynie na nasze życie, na nasze gospodarki, praktycznie w każdym aspekcie, nie inaczej jest z rolnictwem, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać. Karolu, przedstaw naszym, czy, naszym widzom, naszym słuchaczom główne założenia programu Fit for 55 dla, dla sektora rolniczego. Jakie przyniesie to zmiany dla rolnictwa? Jakie przyniesie to zmiany dla producentów żywności? Szanowni państwo, jak wspomniał pan redaktor, zasadniczym celem programu Fit for 55 jest redukcja stąd nazwa o 55% emisji gazów cieplarnianych CO2 do roku 2000, 2030. 2030, czyli w ciągu 7 lat mamy dokonać kolejnego skoku postępu technologicznego, który ma nam pomóc w redukcji tych gazów. Również rolnictwo zostało włączone w szereg zmian unijnych. Troszkę to dziwi, ponieważ rolni w ogóle Unia Europejska, w zależności oczywiście od szacunków, odpowiada między 7 do 10% globalnej emisji CO2, a rolnictwo z tych około 10% odpowiada za kolejne 10%, czyli generalnie europejskie rolnictwo emituje. Około procenta globalnego, globalnej emisji CO2, co w porównaniu z innymi krajami, choćby Chiny, Indie, Ameryka, jest niespółmiernie niskim wskaźnikiem i troszkę dziwi, dlaczego rolnictwo, które tak mało emituje, a zarazem jest samowystarczalne gospodarczo, Bo to proszę, proszę pamiętać, że sama Polska miała 15 miliardów euro nadwyżki eksportowej w 2022 roku, czyli starczyłoby to na pokrycie programu 500, plus 13 emerytury. Czyli można powiedzieć, że jest to sektor rentowny, niewymagający wsparcia i reformy, a mimo wszystko został wdrożony. Mamy trzy zasadnicze modele, które mają być osiągnięte według koncepcji unijnej. Po pierwsze, musimy przeorganizować użycie w ogóle ziemi rolnej. Czyli ta ziemia ma więcej. Pochłaniać CO2 niż emitować, równa się to skurczeniu zasobowi, zasobu ziemskiego, wzrostu lesistości między innymi ochronu, ochroną terenów podmokłych. Jednym słowem, zmniejszy się ilość ziemi rolnej, a zatem wzrosną ceny. Wiadomo, im mniej jest możliwości produkcyjnych, tym ceny muszą być wyższe. Po drugie jest znacznie, znaczne nastawienie na produkcję ekologiczną, certyfikowaną produkcję. W tym założeniu nie ma nic złego, tylko problemem jest skala tych zmian, ponieważ to rolnictwo nie jest rzeczą nową, istnieje w polskim prawodawstwie już około 20 lat, nawet więcej. Czyli rynkowo jest możliwe produkowanie certyfikowanej żywności ekologicznej, a mimo to tylko 3% polskiej ziemi rolnej jest przeznaczoną pod uprawę eko. A jeżeli popatrzymy na strukturę, tej uprawy, że to są w dużej mierze zboża i łąki, czyli powiedzmy rzeczy mało wymagające stosunkowo oczywiście małego nakładu pracy i wiedzy specjalistycznej, na przykład w porównaniu do choćby owoców i warzyw, to się okaże, że tej produkcji ekologicznej w Polsce właściwie nie ma, a na pewno jest zawężona do wąskich działek. No i trzecia rzecz, którą chce osiągnąć Unia Europejska, to jest. Tylko bliżej niesprecyzowane postęp technologiczny na wsi tutaj Unia Europejska wymienia między innymi budowę biogazowni odnawialnych źródeł energii i tym podobne aczkolwiek nie przedstawiła żadnych danych merytorycznych w tym zakresie no myślę, że taka budowa biogazowni na przykład to wiąże się z dosyć dużymi nakładami inwestycyjnymi. Czy jest tutaj plan, żeby w jakiś sposób miałoby być to finansowane, no zwłaszcza biorąc pod uwagę z naszej perspektywy dość mocno rozdrobniony rynek producentów żywności, gdzie no w Polsce te gospodarstwa rolne są stosunkowo małe w porównaniu na przykład do, do zachodu. Czy, czy widzisz tutaj szansę, żeby mały polski rolnik... Te takie kapitałochłonne inwestycje przeprowadził? Czy, czy to w ogóle z perspektywy naszej takie inwestycje w ogóle mają sens? Oczywiście z perspektywy małego, a nawet dużego rolnika, duży mam na myśli w skali po, polskiej około 100 hektarów, jest to rzecz niewykonalna, ponieważ taka pojedyncza biogazownia kosztuje milion, miliony złotych, bliżej 10. Mówię o małej instalacji oczywiście. W skali kraju mamy 146 biogazowni, To pokazuje. Jak niewielkie jest zainteresowanie, a przede wszystkim, nawet jeżeli jest kapitał na inwestycje, jest problem z surowcem, ponieważ duże zakłady produkcyjne przetwarzające żywność faktycznie mają dużo odpadu surowcowego i mogą faktycznie jako zagospodarowanie tego to zużyć. Natomiast rolnik no skąd ma wziąć tak duże ilości całorocznie? Oczywiście, uważam to za tylko pomysły, powiedzmy szczerze, papierowe. Mhm. Wspomniałeś o konsekwencjach tych zmian dla konsumentów. Pokrótce wspomniałeś o tym, że zmniejszenie areału ziemi rolnej prze, prze, przełoży się na wzrost cen konsumpcyjnych dla, dla końcowego odbiorcy. Jakie widzisz jeszcze konsekwencje dla konsumentów tych, tych regulacji? Myślę, że najważniejszą konsekwencją, jeszcze raz powtórzę, jest cena, ponieważ zgodnie z danymi Gusowskimi, średnie gospodarstwo domowe w Polsce wydaje ponad 30% swoich dochodów na produkty żywnościowe i napoje bezalkoholowe. Jeżeli mówimy o gospodarstwach najuboższych, często zarabiają, ludzie zarabiając minimalną krajową, te koszty wzrastają do ponad 40%, czyli to jest naprawdę potężny. Ciężar dla polskich gospodarstw domowych i należy o tym jak najbardziej mówić. Jak powiedziałem, nie ma nic złego w produkcji żywności ekologicznej. Ona jest produkowana, natomiast to konsument powinien się zdecydować na zakup tej żywności. Natomiast jest problemem Unii Europejskiej, że my nie mamy polityki marchewki, tylko bardziej kija. Macie, zgodnie z założeniami unijnymi, dostosować 25% terytoriów ziemi uprawnej na rolnictwo ekologiczne. Jak nie, to będą kary albo brak dopłat. Czyli, proszę Państwa, to. Unia Europejska w ogóle jest moim zdaniem bardzo wygodnym tworem dla wielu państw, ponieważ rząd narodowy, na przykład obecny rząd Prawa i Sprawiedliwości, Prawa i Sprawiedliwości ogłosił, że od dzisiaj trzeba ogorować 4% gruntów rolnych, zapowiedział kolejne zmiany, między innymi, że 10% gruntów rolnych zostanie przeznaczone na tereny bioróżnorodne, czy tak naprawdę wyłączone z produkcji, to protesty społeczne byłyby ogromne, a przy najbliższych wyborach na pewno poparcie takiej partii drastycznie spadną. Natomiast że zrobiła to Unia Europejska, jest to zawsze traktowane bezosobowo, a tam Pracują, są wybierani posłowie choćby i z Polski, tak, ze wszystkich krajów europejskich, a mimo wszystko te zmiany przychodzą bezrefleksyjnie, bo ktoś z góry nakazał, tym bardziej, że to jest często rozłożone w czasie, że co rok jest dokładane nowe obostrzenie i te zmiany są tak niezauważalne. Mhm. No właśnie, jaka będzie konsekwencja tych zmian z perspektywy polskiego rolnika, z perspektywy pewnej specyfiki naszego rolnictwa? I Może skoro są to regulacje ogólnounijne, to, to może widzisz jakąś grupę państw, które... Lobują za konkretny, konkretnymi rozwiązaniami, które w tych regulacjach mają interes, natomiast może są grupy państw, które tutaj bardziej stracą. To znaczy, skoro są to tak, można powiedzieć, mocne i drastyczne regulacje, to chciałoby się zapytać, kto na nich zyska. Szanowny panie redaktorze. Mam wrażenie, że czasem doszukiwanie się logiki w niektórych działaniach nie ma sensu i troszkę odbije pytanie, jaki jest sens logiczny wyłączania elektrowni atomowych w Niemczech? Czy ktoś potrafi odpowiedzieć na to pytanie? Tak samo możemy tutaj odpowiedzieć, jaki jest sens ugorowania 4% gruntów rolnych i następne zmiany, m.in. powiększanie lesistości, mimo że nasz kraj, dla przykładu w Polsce mamy 30% już gruntów rolnych, około 9 milionów hektarów pod lasami, a natomiast w Holandii czy w Danii jest to około 10%. Są potężne nierówności już na samym szczeblu międzykrajowym, a mimo wszystko te kolejne obciążenia są na nas okładane. Ja nie widzę logicznego wytłumaczenia na to. Unia Europejska oficjalnie podaje, że na przykład lasy będą pochłaniać CO2. Dzięki temu zwiększy się absorpcję i pomoże to wypełnić rozporządzenie 841 na 2018, które zakłada pulę, pulę CO2, które dane państwo ma zredukować do danego czasu. No właśnie, jeszcze kwestia wpływu na, na, na Polsko, polskie rolnictwo i, i jakby, można powiedzieć, powiązanie tych regulacji z polską specyfiką rynku rolnego producentów żywności samej specyfik nie ma rozróżnienia na specyfikację polską czy Unii Europejskiej ponieważ wymagania między innymi stawiane przed rolnikami żeby dostać w ogóle dopłaty są identyczne dla wszystkich państw jak wspomniałem już wcześniej chodzi tutaj o ochronę klimatu o zwiększanie między innymi dobrostanu zwierząt część tych rozwiązań jest słusznych. Na przykład Unia Europejska promuje i również dopłaca w tak zwanych ekoschematach, na przykład rolnictwo bezorkowe, które faktycznie jest udowodnione, że pomaga tutaj wspomóc strukturę gleby. Również pomysły zazielenienia obszarów miejskich, czy budowania różnych schronisk, enklaw dla zwierząt, no, wydają się sensowne. Pomysłami, dlaczego nie, tym bardziej, jeżeli można na to dostać wsparcie. No ale są też pomysły daleko ingerujące. Na przykład Unia Europejska w znacznym y, zakresie. Oczywiście nie mówię tylko że to dotyczy problemu Polski, tylko szeroko, a, czego przykładem były potężne protesty w Danii, Boże w Danii, w, w Holandii, gdzie w ogóle w wyborach samorządowych ta partia, która tak intensywnie protestowała, zyskała bardzo dobry wynik wyborczy, a zaczęło się od ograniczenia. Ilości pogłowie zwierząt hodowlanych. I to znowu, gdzieś to przychodzi bez echa. Produkcja zwierząt, coraz bardziej stygmatyzowana, coraz bardziej jest taka inżynieria społeczna mówiąca o weganizmie. O tym, że zwierzęta produkują metan. No nie wiem, czy te zwierzęta produkują, i dane tego nie potwierdzają. Więcej metanu choćby niż kopalnie czy inne uciążliwe sektory przemysłu, ale to już zostawmy na boku. I zmierzam do tego, że jeżeli ograniczymy unijną produkcję choćby zwierząt, ale i również roślin, to ceny muszą wzrosnąć. A jeżeli ceny wzrosną, nasz rynek znowu będzie niekonkurencyjny, a co pokazał kryzys ukraiński, ale pokazują dane handlowe już w chwili obecnej, długoletnie. Mamy dosyć intensywną wymianę z państwami o taniej sile e, roboczej, o słabej walucie. Patrzmy na przykład Egiptu, Turcji, Ukrainy, Maroko, które bardzo intensywnie dostarczają żywność na teren Unii Europejskiej, i powoduje to, że u nas ceny rosną, ponieważ. Produkcja ekologiczna jest produkcją wymagającą znacznie wyższych nakładów. I jeżeli byłaby faktycznie opłacalna, to ilość gospodarstw ekologicznych w Polsce by sukcesywnie samoistnie oddolnie rosła. Ale dane głosowskie pokazują zupełnie co innego, że szczyt produkcji ekologicznej mieliśmy w 2015 roku, gdzie to było około 19 tysięcy gospodarstw i od tamtej pory cały czas się zmniejsza ta ilość, dzisiaj mamy około 15 tysięcy gospodarstw. I mało tego, jest tak zwany okres konwergencji, czyli Gospodarstwo, które dotychczas produkowało w sposób standardowy, chcący przejść na produkcję ekologiczną, musi przejść okres tak zwany przejściowy, żeby wyczyścić między innymi pozostałości środków ochrony roślin w glebie, w roślinach itd. I w tym okresie konwergencji mamy w 2022 roku tylko 4000 gospodarstw. Czyli widać, że zainteresowanie tą produkcją jest znikome. Przeczytałem, przeanalizowałem również dane FADN-u. FADN to FADN jest bardzo ciekawy system, między innymi to jest rachunkowość w rolnictwie. Rolnicy, zwłaszcza VATowcy, muszą być w tym systemie i odpowiednie jednostki zbierają te dane i opracowują. I wynika z nich jednoznacznie, że rolnicy ekologiczni nie osiągają oczywiście mówimy średnią bo ktoś może osiągać super wyniki finansowe ja mówię o średniej nie osiągają. Średnio lepszych wyników finansowych niż rolnictwo tradycyjne, a jednocześnie muszą ponosić znacznie wyższe koszty, znacznie więcej muszą wkładać w swoje prace. Szanowni Państwo, znacznie łatwiej jest chemicznie, na przykład chronić plantacje, niszcząc chwasty, niż mechanicznie, ponieważ chemicznie to jest często jeden, no kilka zabiegów, powiedzmy, a mechanicznie może być ich kilkanaście. Rodzi to też pytanie, czy to jest bardziej ekologiczne, skoro dużo więcej paliwa się do tego zużywa, ale tu już tutaj zostawmy tę kwestię. Karolu, jesteś praktykiem rynku rolnego, znasz branżę od strony praktycznej. Jak, jak te regulacje, jak w ogóle polityka Unii Europejskiej względem rolnictwa jest odbierana przez polskich rolników? Czy widać zaniepokojenie, można powiedzieć, tą dokręcaną regulacyjną śrubą ze strony Unii Europejskiej? Czy te założenia, tempo wdrażania regulacji związanych z programem Fit for 55, czy są to w ogóle założenia realne do osiągnięcia, czy tempo tych zmian jest realne i możliwe do osiągnięcia? No i chciałoby się zapytać na koniec, ile to może nas wszystkich kosztować. Odpowiadając na Pana pytanie, pierwsze i nadrzędne, czy jest to realne, wydaje się, że nie. Tym bardziej, że jeżeli w chwili obecnej mamy około 3%, 3 gruntów rolnych przeznaczonych na produkcję ekologiczną, a zgodnie z założeniami Unii ma być to 25% do 30 roku, czyli 7 lat, i widząc trend spadkowy do tej pory, no raczej będzie to nierealne, gorzej. Możemy nagle podnieść gwałtownie statystyki, tylko to odbędzie się, no nie bójmy się powiedzieć prawdy, oszustwa, ponieważ Mieliśmy już tego przykład. Była tak zwana słynna sprawa orzechów włoskich, że Polska się stała największym producentem około roku tak 2008-2010 największym producentem orzecha włoskiego w Europie ekologicznego, ponieważ były gigantyczne dopłaty, wystarczyło posadzić 125 drzew na hektar i zapomnieć o tej plantacji, to sobie zarastało wesoło chwastami, dopłaty były, a produkcji nie było prawie żadnej. Także obawiam się, zresztą patrząc na stan obecnej struktury produkcji ekologicznej, że to będzie powtórzone. Czyli będziemy certyfikować jakieś łąki, jakieś plantacje w ogóle niedochodowe, łubiny, cokolwiek przyniesie zysk ekonomiczny, a w ogóle nie będziemy z tego zbierać plonów i faktycznie tej żywności będzie ubywać. A jeżeli chodzi o koszty, ja przygotowałem własne wyliczenia. Oczywiście wiele zmiennych jest i myślę, że to są tylko uogólnienia, ale no proszę przyjąć te dane, które mamy, na, na tym musimy pracować. Jeżeli w Polsce mamy prawie 19 milionów hektarów gruntów rolnych, i już dzisiaj Unia Europejska nam każe ugorować 4% z tego, to wynika, że musimy ugorować rok do roku około 700 tysięcy gruntów rolnych. Jeżeli przyjmiemy dane głosowskie, że z hektara rolnik osiągał średnio, średnio oczywiście przychód, dochód przepraszam, to już jest jako dochód liczony, 3415 zł z hektara. Jeżeli to sobie przemnożymy, to wyjdzie nam, że stracą na tym tylko rolnicy 2,5 miliarda złotych, żeby w ogóle wejść w unijny system dopłat. Jeżeli uwzględnimy, na razie to jeszcze są deklaracje, ale obawiam się, że już skoro są zapisane w wielu strategiach, że to będzie rozwijane, że dalej 10% musi być wyłączone, to stracimy około 2 miliardów 2 milionów hektarów gruntów rolnych, a jeżeli wyrazimy to w liczbach, w miliardach, to jest 6 miliardów złotych kolejnych strat. Dalej, wzrost lesistości, bo jak wspomniałem, rolnictwo ma wspomagać redukcję CO2, czyli lasy mają między innymi pochłaniać to CO2. Znaczy, tam dalej, moim zdaniem, jest niezgodność logiczna, ponieważ nie, nie za Unia Europejska nie zabrania między innymi dalej gospodarki leśnej. Czyli jeżeli drzewo faktycznie rośnie, absorbuje CO2, a później je wytniemy. I w pewnym momencie, no, kiedyś ten mebel, nie wiem, papier, cokolwiek się na tyle zużyje, że już nie, nie, tego nie przetworzymy, to no przecież to CO2 dalej zostanie uwolnione do atmosfery, czyli um, powiedzmy karkołomne założenie przyjęła sobie Unia Europejska. Ale jeżeli przyjmiemy tylko wzrost leśnictwości o 5%, to jest, wydaje mi się absolutnym minimum, żeby spełnić te wymagania Unii Europejskiej, to kolejne 3 miliardy złotych polskie rolnictwo straci, bo wiadomo, las właściwie względem produkcji rolnej jest nierentowny, tak? Las, zanim rośnie, są dopłaty. Proszę, proszę pamiętać i to podkreślam, są dopłaty przez pierwsze około 15 lat, ale trzeba czekać 80, 100 lat, żeby ten las wyciąć, To jest inwestycja na pokolenia, a gospodarka rolna jest rok, rok do roku zazwyczaj. Tak? I co dalej? Ciekawe, znalazłem dane, również busowskie, że suma skupu naszych artykułów roślinnych, i to jest mi się dobre odniesienie. Ponieważ duża część naszej produkcji rolnej jest w autokonsumpcji. Przykładowo gospodarstwo produkuje, ale skarnia tym zwierzęta albo wykorzystuje na własne potrzeby i to zostaje w cyklu zamkniętym, tak? Ale jeżeli ktoś skupuje, to znaczy, że są sprzedawane nadwyżki. Czyli mamy sprzedawanych, w tamtym roku sprzedaliśmy samych roślinnych, bo zwierzęcych będzie znacznie więcej nadwyżek 24 miliardy złotych. Jeżeli przyjmiemy spadek produkcji, choćby w wyniku działalności ekologii, tak w sensie produkcji ekologicznej czy zmniejszenia rału, udziału tylko 10%, To wydaje mi się i tak zbyt małym spadkiem, to mamy znowu 2,5 miliarda złotych straty. Jak zaczniemy to wszystko sumować, okaże się, że polskie rolnictwo na tym może stracić potężny miliardy, jeszcze bardziej się uzależniając od, od subwencji rządowych albo unijnych. Właśnie, i pytanie, jak na to patrzy branża rolna? Czy widzimy tutaj jakiś zorganizowany opór, czy ze względu na to, na to co wspomniałeś, czyli że jest to taka taktyka salami, że kawałek po kawałku odcinamy, to, to nie ma tutaj zorganizowanego oporu, ponieważ jakby rok do roku te, ta śruba regulacyjna jest tak wolno dokręcana, że ta żaba jest gotowana na tyle wolno, że, że, że żaba nie wie, że jest gotowana, można powiedzieć. Tak, to jest prawda, i przede wszystkim proszę zobaczyć na przykład na strukturę dostępu do informacji. A ile w, analizując polskie media y i te niezależne, i te bardziej partyjne. Mamy szeroki spektrum opinii na temat, co się dzieje w polskiej scenie politycznej, czy na naszym tak zwanym podwórku Polski. Natomiast ja naprawdę nie znam dobrego, merytorycznego medium, żeby na bieżąco analizowało poszczególne zmiany przyjęte prawo na terenie Unii Europejskiej. Coraz dziś się przebija do polskiej informacji politycznej, do polskiej informacji społecznej, że Unia Europejska Jakąś często kontrowersyjną zmianę, tak samo jak elektromobilność. No, wybuchła chwilowa wrzawa, tak, że nie będziemy mogli jeździć samochodami spalinowymi po 1935 roku. Natomiast już na przykład, system ETS, który jest pośrednim podatkiem, przeszedł bez echa my, my go wszyscy płacimy. Państwa często zaczynają rzucać odpowiedzialność, a to na Unię, a to na Rosję, a to na jakieś czynniki niesprzyjające, mm -hmm. każdy zaczyna grać w tym politycznie, ale społeczeństwo nie jest poinformowane dobrze. I branża rolna również nie jest dobrze poinformowana. Mam wrażenie, że wiele osób nie widzi tych zmian. Ja często czytam na forum, ja często rozmawiam z rolnikami. I argumentem, który powtarza się jak mantra. Ja nie wiedziałem, że to są takie zmiany w ekoschematach, a skąd ja miałem wiedzieć, że przykładowo integrowana produkcja wymaga wcześniej zgłoszenia, tak? No, informacja jest zerowa, to co dopiero mówić o jakimś zorganizowanym oporze społecznym? W ogóle nie ma debaty. Proszę zauważyć, panie redaktorze, że prawie nikt nie rozmawia na ten temat. W ogóle dziękuję, że pan poruszył ten temat. Być może ktoś będzie zainteresowany na polskim YouTube, żeby w ogóle zastanowić się nad konsekwencją tych zmian, które są niestety nieuchronne. Natomiast odpowiadając krótko na Pana pytanie, polska branża y, rolnicza jest no, bardzo negatywnie nastawiona do tych zmian, ponieważ wiele tych zmian jest niewytłumaczalnych logicznie. Polska branża się rozwijała dobrze, oczywiście miała swoje mankamenty, ja też o tym wielokrotnie mówiłem, ale mimo wszystko była dochodowa i co by nie mówić, skok cywilizacyjny przez ponad 20 lat na polskiej wsi, mimo wiadomo różnych opinii politycznych jest zauważalny i poziom życia na polskiej wsi wzrósł, a na pewno nie skurczył się. To dlaczego my tak na siłę chcemy tą branżę zmieniać i modyfikować? Tak, brak debaty i brak śledzenia regulacji unijnych myślę, że jest dużym, dużym problemem. Wynika to z myślę w dużej mierze ze skomplikowania materii prawa unijnego, jego też niejednoznaczności. Tak, uważam też, że to jest właśnie duży problem, że, że tak naprawdę nie toczy się poważna debata nad wpływem, wpływem regulacji na, na etapie już tworzenia tych regulacji, tak, aby móc po prostu podnosić pewne kwestie, wywierać nacisk na polityków, żeby włączali się aktywnie w kształtowanie tych dyrektyw unijnych, prawa unijnego, tak, żeby dostosowywać je do, do naszych potrzeb, do naszych interesów. Karolu, dziękuję Ci za rozmowę. Zanim zakończymy, to jeszcze zapowiem, że w najbliższym czasie przeprowadzimy cykl dyskusji, cykl rozmów z Karolem na temat programu partii poli, poszczególnych partii politycznych dla, dla polskiej wsi, co poszczególne partie mają do zaoferowania, jak patrzą na wieś, na jej rozwój. Wobec tego, że jest to kilkanaście milionów Polaków, tak żyjących na wsi temat ten jest mało podnoszony również w debacie. Myślę, że będzie to bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, bardzo ciekawy cykl. Także zachęcam państwa do śledzenia naszego e, kanału. Zachęcam państwa do śledzenia też e, profilu Karola na Twitterze, gdzie on na bieżąco komentuje e, różne aspekty regulacyjne związane właśnie z prawodawstwem Unii, w, Unii Europejskiej w rolnictwie i szerzej komentuje to, co się dzieje e, na rynku rolnym. Także serdecznie zapraszam do śledzenia naszego kanału i przyszłych nagrań, jak i e, profilu Karola na Twitterze. Karolu, dziękuję ci za tą. E, za tą wiedzę, za, za merycz, merytoryczne przedstawienie kwestii tego, jak Fit for 55 może wpłynąć na nasze życie, na nasz rynek konsumpcyjny żywności. Dziękuję również. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.